Dzień dobry, dzień dobry, witajcie serdecznie na kolejnej wojnie. Jeśli chcesz zacząć grać w Gemstone Legends i zgarnąć na starcie super nagrody, zainstaluj grę z mojego linka, który jest pod każdym moim filmem. Jeśli już to zrobisz, musisz na czacie gry w czasie krótszym niż 3 godziny od instalacji wpisać kod płotek dragon podkreślnik 2021 płotek. Wystarczy wcisnąć Enter, żeby dostać super nagrodę. Epickiego bohatera Elidora, pół miliona monet, 5 złotych zwojów i 300 diamentów. Zapraszam Cię do wspólnej gry. Tym razem trochę nietypowo. Niestety rano nie będę miał, rano do 11 nie będę miał możliwości uderzyć, więc muszę uderzyć teraz, mimo wezwania do boju moich współplemieńców. Nikt chętny nie jest. Aż czasem u mnie kiepsko ostatnio, nikt nie jest chętny, żeby dobić, więc nietypowo dobijemy 3 ogryzki. <laughs> Zaatakujmy sobie pierwszego. Pójdzie na szybko, więc to będzie, podejrzewam, że dosyć szybka wojna. Pójdziemy sobie tutaj raz, nie wiem, dwa, to w ogóle nie ma to znaczenia, co my tu zrobimy, bo zakładam, że powinno się udać. Będzie lipa, jeśli się okaże, że nie mam racji, ale kto nie ma racji, ten nie je kolacji, tak się umówmy. Więc pójdę głodny spać. Walczmy, pierwsza walka. Jakże ambitnego Czaka postaramy się pokonać. Oczywiście wejdziemy sobie tak, żeby nie ładować jego, żeby on jakimś przypadkiem psim swędem po prostu nas nie rozwalił, ale takiej możliwości chyba też nie ma. Czekajcie, jak ja tu mam kolor niebieski. A to niebieskim sobie w niego wjadę, a kto mi tam zabroni, chociaż może być różnie i poprzecznie, i podłużnie, ale to często mnie słyszycie. Jak widzicie, ledwo go tam muskam. Wejdziemy w fiolecik, bo on też tutaj u mnie dobrze stoi. Strzałeczki mnie koszą, jak widać. Koszą, czyli świnia po francusku. <laughs> Taki ze mnie poliglota. No dobra. I co, damy radę temu jegomościu? Damy mu się walnąć, czy mu się nie damy walnąć? Nie damy mu się walnąć. Zobaczcie, jak same strzałki robią mi z dupy jesień średniowiecza. On mnie jeszcze raz nawet nie pyrgnął, a ja tu już mam po połowie energii. Kosmos. Wcale nie tak łatwo. No dobra, łatwo. <laughs> O, tutaj mamy dwóch aparatów. Całkiem dobrych. Uderzymy zielono-żółtym.
Damy tego żółtego i tego żółtego. Albo damy tego żółtego i tego żółtego. I fiolety. Gdzie, a fiolety były u góry. Mamy coś w fiolecie, czym możemy uderzyć? Tiburtus. To dajmy może tego i tego. I jeszcze coś byśmy innego dali. Co jeszcze można dać? A dajmy ponuraczka. Niech sobie tu chłopina zadziała. Gotowe. Zobaczymy, czy nam tym razem się powiedzie. Cóż za emocje, jak u Stanisława na grzybobraniu. No proszę, jakby mi tak kolor pasował zawsze. Co ja nie... A, <laughs> mówiłem, czy ja nie mówiłem, że weźmiemy sobie fioletowego? Czekajcie. <laughs> Bo już mi się to wszystko kiełbasi. Czy w sensie zielonego miałem wziąć. Czemu tu nie ma zielonego? Co tu się w ogóle wyrabia? Co tu się porobiło? Jakże jestem zaskoczony faktem, że jak zwykle mówię jedno, a robię zupełnie co innego. Na szczęście udało mi się tego pokonać jakże wymagającego przeciwnika. No, zaatakujmy sobie trzeci. Słuchajcie, mamy 2 minuty filmu, a tu już trzeci atak leci. Fiolecik, fiolecik. Żółty, żółty. I do tego niebieski, królewski. Dajmy na to ten. Gotów. Walcz. Nie będziemy się szczypać z draniami. Nikt nie chce zresetować, to muszę to zrobić ja. Właściwie tego chyba tymi trzema klockami pokonaję. Tak coś czuję. Tak coś czuję, że to się uda. <laughs> Żenujące trzy ataki mamy za sobą. Ale wnukom się będę chwalił, że dziadek, pamiętajcie, dziadek w 2021 po wielkiej pandemii pokonał trzech wrogów w 3 minuty. No i przejdźmy do innego ataku. Tu mogę sobie zaatakować kogo chcę, bo oni przez noc i tak się zresetują. W sensie, że się odrodzą, przynajmniej powinni, w te kilkanaście, kilka godzin. Więc tu nie ma co cudować. No ale te potworki wcale nie były takie same. Po 25 punktów dostałem. Myślałem, że tam dostanę mniej, ale no dobra. Kogo my sobie tu możemy wybrać? Po prostu, o, teraz się ćwok jeden rzucił z drugim ASF. Co było przed chwilą wzywałem, to nikt nie chciał pomóc. Co za po prostu bezczelstwo. Tego słowa chciałem użyć. Bezczelstwo to jest słowo, które oddaje to, co właśnie czuję. Ty ASF-ie jeden ty.
<laughs> No dobra. Co my tu możemy? 4360, teterete, fafarafa. Tutaj jakichś tych niebieskich nie lubię. Potworów, bo one potrafią mieszać strasznie. Krampusy, dzikusy, krampusy, one jeszcze mają średnią manę, to są po prostu mega potwory. Bardzo, bardzo dobra karta. Tak samo jak ta żółta lecząca profesor Lindegard, czy jakaś tam inna. Tu jakiś słabiaczek, ale tego nie będziemy brali. A tu kogo mamy? Co to za postać? Yang Mei. A. 4 razy. No ciekawe, jak ta Yang Mei się sprawuje. Jeszcze mi się nie udało przeciw niej walczyć i chyba mi się dzisiaj to jeszcze nie uda. Co tu za nowy kostiumik Torna? 540 obrażeń celowi. Uuu, to Torn w kostiumie robi dobre obrażenia. Szkoda, że średni. Plus 24 regenerowania many. Chcielibyśmy sobie tu pójść zielonym, a pójdźmy sobie. Zaatakujmy sobie. Czemu nie? Zielony i ściąganie ze mnie. To wcale nie taki łatwy przeciwnik, bym powiedział. Bo mocno, bardzo mocno uderzające. Czyli jak tu nie podpasi zielony, to jesteśmy w czarnej dupie. Ale jak odpalimy Kadilem, to ta dupa będzie trochę taka, bym powiedział, taka dupa mulata już, nie? <laughs> Czyli czarna, ale taka nie do końca. Taka, bym powiedział, kawa z mlekiem. I do tego mówiliśmy tego jego mościa. Proszę was uprzejmie. 28, 7, terefere. Walczymy. Zobaczmy, co tam nam dzisiaj da. No i tak, jedną dobrą wiadomością jest to, że weszły 3 zielone w Torna, ale to nam nie za wiele da. Tu by się przydał zielony, to i pięknie. I Torna, który napieprza jak z armaty, mamy z głowy. To jest dobra wiadomość. Oczywiście gorszą wiadomością jest to, że niebieski tutaj też mocno sadzi i już raz odpalił, a zielonego dalej nie widać. Drugi raz przyatakuje. My się jednak wyleczymy mimo wszystko, bo jak ona nam przyatakuje drugi raz w to samo miejsce, to będziemy też mieli pozamiatane. Na szczęście nie. Znaczy na szczęście teraz już nie ma znaczenia, bo nie. Kogo, kogo, kogo? Jest spoko. Dobra. To zróbmy teraz tak. Nie możemy pozwolić odpalić Leonidasowi, bo Leonidas się mocno bardzo uleczy, więc zobaczymy, czy się uda go wykończyć teraz. Jak nie, to niestety będziemy musieli zmarnować ten atak na Leonidasa. No właśnie, i musimy na niego go zmarnować, mimo że mu zostało 86 energii. I to jest najgorsza rzecz, jaka może być, ale jednak wykończymy Elkanena, bo Elkanen też się leczy. Właśnie, a atakuje trzech. A Leonidas zrobi nam mniejsze kuku, jak zaatakuje jednego.
Którego nam zaatakuje? Tutaj. Nie za bardzo się uleczył, bo jednak ta obrona od Kadilen zrobiła swoje i to jest dobra wiadomość. Nie chcę na razie używać tutaj... Świetnie. Nie chcę używać tutaj Zoka, bo on ładuje 50% energii, więc byłoby źle, gdybym go w tej chwili użył, bo oni prawie w ogóle nie mają many. Użyję go, jak się troszkę podładują. Jak się troszkę podładuje, zwłaszcza teraz właśnie ta nasza panna, ale czy ona się podładuje? No niech się podładuje. Damy raz, dwa, trzy i fiolecik pociągniemy w taki oto sposób. Pięknie poszła walka. Dobrze, ale podpasował kolorek. Zobaczmy, co my możemy tutaj zrobić dalej. Young May. Czemu ten w ogóle wszyscy mają czerwonego fronta, a ten pieprznął sobie zielonego, no jak ma Marianę. Nie wiem, nie kminie. Zawsze się taka Kleo w każdym sojuszu znajdzie, która po prostu idzie pod prąd i to jeszcze z czterogwiazdkową postacią. I myśli, że jest mądrzejszy od wszystkich. No po prostu... Ech. Dramat. Ale zaraz go spróbujemy czerwonym w takim razie fiknąć może, chociaż no nie, no takiego słabego to aż wstyd po prostu fikać. Niech go sobie weźmie. O, wojak teraz. Wojak, wojaku, ty kapliczek idź pilnuj w Czechach, a nie... Uch. Prosiłem, a widziałem, czytał, nic nie pisał. Fuforufu. Koledzy od siedmiu boleści. Tylko czekają, aż się noga powinie. <laughs> Atak. Co my tu możemy zrobić? No możemy to zaatakować, ale czym? Jak to wygląda? Same dwudziesteczki. Można by zaatakować. Na pewno niebieski mamy mocny. I sobie zostawimy na atak niebieski, ale czy żółtym zaatakować? Czy też fioletowym zaatakujemy? Dlaczego? Bo zrobiłem sobie seszet i chcę ją przetestować. To jest powód, dla którego zaatakuję fioletowym. I na pewno nie zrobię tego w taki sposób, tylko zrobię to w sposób taki. Tak i tak i tak. I tu damy sartanę. I sprawdźmy, jak tu będą. I ty, moja droga panno, pójdziesz na 28. Wymień. Bo ty masz trzepnąć tutaj i zmieść. Kogo tam damy radę zmieścić. Dobra, do ataku. No to powiem wam, że fiolet mnie tu lekko zaskoczył. Niech to dunder świśnie. Już nie wiem, co robić z tym fioletem. O, lepiej. Ale jeszcze nie idealnie. Lepiej, ale nie idealnie. Znowu Marianka niestety odpali. Może fiolet wejdzie w środek. Nie wszedł. Ale wszedł fiolet. Aha, ale tu wszedł fiolet. Kurczę. Kurczę, blaszka. Ale dobra. Zrobimy to tak. Czy to pozwoli nam Mariankę? Nie pozwoli. Niestety teraz odpali Clarissa i to będzie minusik. No ale dobra, pal to licho. Marianka zdechła.
Dobrze, nie wywaliło mi tu. Ciekawe, czy on zdąży podleczyć. Zróbmy teraz tak. Muszę na pewno rozwalić tą mędę, bo ona zaraz będzie leczyła. Muszę rozwalić chyba też tak bym poszedł. Poszło? <gasps> No właśnie. To jest to, czego ja nie lubię najbardziej. Czyli jak sobie ze mnie takie żarty robią. W sensie już ma odpalić, a to się bardzo często zdarza, że jak właśnie postać ma odpalić, to ona w tym momencie nie ginie. O, teraz zginął. Teraz to się w pompkę pocałuj. Siurze ty. Parchaty dodam. Dwóch mi wyciągnie, czy też nie? Tak, jednego. Moja Marianka na szczęście się jeszcze uratowała. Wygląda to dobrze, tylko teraz musielibyśmy się naładować, żeby rozwalić, no właśnie, rozwalić tutaj tę pannę. Czy to się uda? To się udało i to też pozwoli nam od razu rozwalić, myślę, tego fioleta. A jak nie? Ile mu zostało? 135. Czy chcemy ryzykować? Tak, mamy taką przewagę, że... Albo nie. Zrobimy to tak. Jestem ciekawy, czy te dwa klocki pozwolą mi rozwalić. Pozwoliły. Dobrze. Spadła ochrona tutaj przed atakami specjalnymi Kadilen, więc teraz Sartanka walnęła mocniej. No dobra. Jest ok. Uhuhu, poleciały. Poszły konie po betonie. Pięknie. Aż nie wiem, co robić. Ponieważ mamy deficyt seszet, jako że jest to nowa postać, to chciałem rozwalić, ale rozwaliła ich świnia. To i to jest niewiarygodne. Świnia ich rozwaliła i bardzo dobrze. I teraz mamy kolor niebieski. Idealnie pod niebieski byłby ten, ale nie wejdę, bo już jest zaczęty. Przydałaby się jakaś wolna postać. Może ta? No spróbujmy. A tak. Ona nawet mi pasuje. Dlaczego mi pasuje? Pasuje mi dlatego, że jest tam Inari, która broni przed umkami, a ja tutaj za bardzo w tym zestawieniu umkami nie atakuję. Dlaczego nie atakuję umkami? Dlatego, że po prostu nie mam silnych atakujących niebieskich. To jest mój minus w tej sytuacji. Jeszcze chciałbym zobaczyć dane o wrogu, bo oni jednak nie, oni jednak na mnie. Tu oczywiście mój znienawidzony Finlay, który działa na mnie jak kryptonit na Supermana. Zawsze jak jest Finlay, to dostaję w dupę, dlatego czasami wybieram Finlaya, żeby się przełamać. No ale jak widać, to <laughs> przełamanie tutaj chyba nie za bardzo mi będzie na rękę. Aj, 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 aj.
Jak to mówią moje dzieci, taki wierszyk. Pada deszcz, pada deszcz. W dupę ugryzł kleszcz. Ajajaj, ajajaj, dostał się do jaj. <laughs> Takie moje latorośle mają wierszyki. A ja nie mam nic, czym bym mógł tutaj po prostu się wbić w Mikołaja. A to są niezłe jaja, czyli chyba coś czuję, że Finlay znowuż mi tutaj namiesza. Wystarczyłyby 3 po prostu w tego frędzla i by było po sprawie, a tu nic. No tak, i tu jeszcze ten ćwok będzie się odnawiał i coś sobie robił. Nie, tutaj nie będzie dobrze. Pomyślmy, co możemy zrobić teraz. Tu możemy się wbić, tu możemy się wbić, to wbijmy się w taki sposób, bo to nam da fiolet nawet lepiej niż się spodziewałem. Żeby mi tylko nikt nie zginął teraz. Na szczęście nikt nie zginął. Uleczymy się i to jest super, bo teraz zaatakuje mnie za chwilę Finlay, a przed nim jeszcze zaatakuje mnie Kingston, który też walnie mocno. No w końcu podszedł mi niebieski, to jest plus. Na szczęście Kingston walnął w jednego gościa, który ma tarczę na sobie. Nadzwyczajne szczęście. No dobra. Niestety odpaliła Inari. Ale to też nam nie przeszkadza za bardzo. Spróbujemy to zrobić w taki sposób, bo to jest jedyna możliwość, żeby mieć szansę na zablokowanie. I udało się zablokować Finleya przynajmniej na chwilę. A to jest dobra wiadomość. Teraz można w niego bezkarnie sypać, bo on tak jest naładowany. Więc w niego bezkarnie sypmy, skoro możemy. Co se będziemy? Niestety. No właśnie, może żółty? Pięknie. Żółty, fioletowy, na to liczyłem. Co my tu jeszcze chcemy? Finlay już odpali? Jeszcze nie. Czy to wystarczy na niego? Gdyby nie to, że się leczy, to by wystarczyło, ale się leczy, więc nie wystarczyło. No i teraz zobaczmy, co pójdzie dalej. Ależ pojechał po wszystkich po prostu. Dlatego nienawidzę Finleya. Muszę go wyciągnąć. Dobrze. Niestety straciłem w tej chwili już mojego lekarza, który mógł przedłużyć moją walkę. Inari standardowo trochę ich osłoni. A my chcemy tak, ściągniemy czerwonego. Ja wiem, że oni się będą leczyli, ale pal to i licho. Ściągniemy żółtego. Cały czas licząc, że się pokaże niebieski. I ten niebieski się pokazał i rozgrzmocił Inari. I to jest świetna wiadomość. Gorszą wiadomością jest, że mam nadzieję, że tu tylko jeden został. Jedna tura, dwie tury. To ja dwóch tur nie przetrzymam chyba. Zobaczymy. On się teraz chyba naładuje, coś mi się wydaje. No na pewno się teraz naładuje. Kurde, no nie tak to miało wyglądać. Ale dobra, mamy dzielenie, więc jest luz. Zrobimy jeszcze raz tak, póki ta Inari się nie wykończy, w sensie umka jej nie minie.
Wykończmy tego leczącego, bo on mnie irytuje. Irytować mnie jeszcze pewnie będzie przez chwilę. Tak, tak, aż tak? No dobra. Nie pozwólmy mu się leczyć. Znaczy właściwie no nie pozwólmy mu się leczyć. Chodzi mi o to, żeby on nie mógł odpalić za chwilę znowuż. Zróbmy to w taki sposób. To go wykończy? Dobra. Leczniaka mamy z głowy. Jeszcze raz, niestety nam odpali teraz Kingston i jest szansa, że kogoś mi wyciągnie, byleby nie wyciągnął mi Magniego. Bo to przedłuży grę. Nie to, że spowoduje, że przegram, ale na pewno przedłuży. W każdego innego niech sobie atakuje. Świetnie. To była pierwsza postać, którą bym chciał, żeby zaatakował. I tyle. Ile czasu sprawdzimy? To trwało wszystko? 18 minut, więc poszliśmy na rekord, ale z takimi fiflakami na <laughs> początku to się wcale nie ma co dziwić, że poszło dobrze. 6 ataków udanych, ale to znowuż te pierwsze 3 nie są fajne. No widzisz, wojak, jak mnie oglądasz, bambusie jeden ty, mówiłem, pomóż mi zaatakować tych cienkich. To nie, nikt nie widział. A tu proszę, spieprzyłeś 2 ataki. Masz za swoje. <laughs> Egoisto. No dobra. Będziemy rozliczali później, za 11-12 godzin wejdziemy, czyli pewnie jutro po południu dopiero wejdę i sobie zobaczę, co tam się wydarzyło i którą wojnę udało nam się wygrać. Przeciwnicy jeszcze mają 120 ataków, wow, a my 80, czyli są 40 do przodu, 1200, no to wcale, wcale dobrze nie jest dla nas póki co. Zobaczymy, co będzie za te kilkanaście godzin.
No i cóż, tym razem niestety znowu porażka. Niewielka, chociaż ponad 250 punktów. Zobaczmy jak z atakami. Z atakami 7 ataków, czyli generalnie można było wygrać. Ktoś zawalił, trzeba to sprawdzić i chyba trzeba wziąć sojusz w garść, żeby takie sytuacje się nie zdarzały, bo coś ostatnimi czasy za duże rozluźnienie w towarzyszach broni mych. No ale cóż, miejmy nadzieję, że następnym razem będzie lepsze. Lepsze? Lepiej? Lepsze i szowaciej <laughs> będzie. Trzymajcie się, miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Hej!